Hej, jesteśmy w Anglii, niedaleko bazy lotnictwa brytyjskiego, tak zwanego R A F u, i znajduje się tutaj pomnik wzniesiony. Za chwilę trochę więcej o tej historii wam przeczytam ze ściągawy, jaka jest przygotowana w języku angielskim i polskim tutaj przed. Tylko z jednym błędem, zamiast Sowietów jest napisane Sowiety, ale tutaj właśnie w Northolt jest pomnik, w którym, w którym Anglicy docenili wszystkich Polaków walczących w siłach lotniczych przeciwko nazistowskim Niemcom, ale również w obronie Wielkiej Brytanii. O tyle to jest śmieszne, że kilka dni temu, jak stałem na parkingu wskazanym w aplikacji jako miejsce przyjazne do spędzenia tam, e, czasu na tym parkingu bez żadnych restrykcji, okazało się, drugiego dnia przyszła pani z pobliskiego ośrodka i powiedziała, że, e, my jako Polacy jesteśmy podejrzani o to, że chcemy coś kraść, albo że jako pedofile jesteśmy niedaleko basenu i jakiegoś tam placu zabaw. Byliśmy w sumie dość daleko od placu zabaw i nie patrzyliśmy się na ten plac zabaw. E, więc zabawne jest to, że można chodzić po ulicach Londynu, e, z zasłoniętą twarzą i w ogóle, i wiele innych kultur tak naprawdę rządzi tutaj, włącznie z tymi dzielnicami, na których, e, wprowadzają rygor, e, swój. Ale chyba ci ludzie, którzy tu mieszkali niedaleko, zapomnieli o tym, e, że Polacy mieli bardzo duży wkład w to, żeby obronić Londyn przed bombardowaniami i żeby nie wyglądał jak Warszawa. Co jest z jednej strony trochę smutne, a z drugiej strony pokazuje, że wszędzie są ludzie i ludziska. Także, e, niestety w Anglii jest trochę problem ze znalezieniem bezpiecznego parkingu, na którym można po prostu normalnie sobie stanąć. A tutaj, wracając do ważniejszego tematu, mamy Ogród Pamięci Polskich Sił Zbrojnych. I słuchajcie, to jest może nie jakaś ogromna rzecz i w ogóle, ale jednak jest to wspaniałe, że jest to docenione i że ktoś o tym pamiętał. Ciekawe, jak długo będą o tym pamiętać, ponieważ, e, Ludność Londynu była zawsze multikulturowa, ale teraz się miksuje szczególnie i tak naprawdę, tak jak we wszystkich zachodnich państwach, zaczyna być dominowana przez ludzi innych kultur, dla których temat drugiej wojny światowej w pewnym sensie jest pewną abstrakcją i historia Polaków, którzy polegli w walce przeciw wrogowi, ale obraniając mimo wszystko tę ziemię, no niestety, ale grozi jej zapomnienie. Jest tutaj hałas z ulicy, ale to miejsce jest zrobione naprawdę tak, że można przyjść w zadumie i pochylić się nad historią, zastanowić się, czy wnioski zostały wyciągnięte i czy jako Polacy, yy, nie czy, tylko jak jako Polacy możemy być dumni z tego, co robiliśmy i co osiągaliśmy. No naprawdę Polacy nie tylko przez to, że nie yy, przestrzegali, nazwijmy to, przepisów i wytycznych dotyczących walki lotniczej, mówiącej o zbliżaniu się do wroga na określone odległości, ale dzięki swoim umiejętnościom i ogniu w sercu naprawdę bardzo mocno przyłożyli się do obrony nieba nad Anglią przed bombardowaniami, przed myśliwcami i przyłożyli swoją rękę do tego, że tutejsze zabytki i przemysł nie został zniszczony tak jak, nie wiem, jak Warszawa, która była w zasadzie zrównana z ziemią. I have a fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. British people, thanks for this monument. drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na lotnisku Northolt sformowano dywizjon trzysta trzy, Kościuszkowski. W tym czasie lotnictwo myśliwskie R A F toczyło ciężkie walki z lotnictwem niemieckim na niebie Wielkiej Brytanii. Niemieckie bombowce atakowały lotniska R A F i fabryki lotnicze, a niemieckie myśliwce nieustannie redukowały siłę bojową lotnictwa myśliwskiego R A F.
Brakowało pilotów, więc brytyjskie dowództwo skracało program szkolenia, a także podjęło decyzję o włączeniu do walk również pilotów cudzoziemskich. Dywizjon trzysta trzy sformowano jako drugi polski dywizjon, dywizjon myśliwski Wielkiej Brytanii. Stał się on najskuteczniejszym dywizjonem alianckim w bitwie o Anglię. Brytyjskie dowództwo lotnictwa myśliwskiego zaliczyło mu zestrzelenie stu dwudziestu sześciu samolotów wroga w ciągu zaledwie sześciu tygodni. W szeregach dywizjonu trzysta trzy walczył też najskuteczniejszy pilot bitwy o Anglię, sierżant Józef Frantisek. Był Czechem, ale wybrał służbę w polskich siłach powietrznych. Oficjalnie zaliczono mu zestrzelenie siedemnastu samolotów wroga w okresie bitwy o Anglię. Zginął on ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w wypadku lotniczym. W efekcie napływu polskich lotników do Wielkiej Brytanii po upadku Polskiej, Polski i Francji do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku dotarło ich tu dziesięć tysięcy oraz sukcesów odnoszonych przez Polaków w bitwie o Anglię sformowano kolejne polskie dywizjony. Ogółem do końca drugiej wojny światowej u boku R A F powstały cztery polskie dywizjony bombowe i dziewięć myśliwskich. Od marca czterdziestego pierwszego roku te ostatnie zgrupowano w ramach tak zwanych skrzydeł i przez następne trzy lata jedno z tych skrzydeł stacjonowało nieprzerwanie w bazie R A F Northolt. Po zwycięstwie aliantów w drugiej wojnie światowej Polska znalazła się pod władzą marionetkowego rządu komunistycznego narzuconego przez Sowietów. Rząd brytyjski nakłaniał polskich lotników do powrotu do Polski, ale wielu z nich wolało pozostać w Wielkiej Brytanii niż ryzykować uwięzienie albo jeszcze gorszy los z ręki komunistów. Z powodów politycznych nie dopuszczono ich do udziału w Paradzie Zwycięstwa w Londynie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Tylko tutaj, w Northolt, należycie doceniono ich wkład w wysiłek wojenny. Przy silnym poparciu najwyższego szczebla R A F-u wzniesiono tu pomnik odsłonięty drugiego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Upamiętnia on wszystkie polskie dywizjony, które latały u boku Royal Air Force, kampanie, w których walczyły oraz polskich lotników poległych podczas działań wojennych. Dzięki.